I rozpoczęli. Bardzo dobrze przyjął start pan Chico, ale nie poprawił i nie poprowadził. Na czele Eryfright, na drugim miejscu ładnie galopuje Kijów, dalej Montenegrin, za nim Jacobs Racket. Za chwilę będzie tysiąc osiemset metrów do celownika. Troszkę się tutaj stawka grupuje, mocno wstrzymywany Creativer, który nie ma przejścia. Przy kanacie galopuje z tyłu pan Chico. Wstrzymywany też Kratis, on idzie po zewnętrznej, a prowadzi e, Kijów w tej chwili przed e, Eryfright. Dalej Montenegrin i e, Jacobs Racket. Konie mają do pokonania jeszcze jakieś no, tysiąc trzysta metrów. Kijów wyszedł na prowadzenie, ale od rywali się nie oderwał. Dalej Eryfright, Montenegrin mocno poprawia teraz polem Kratis. W środku stawki został Jacobs Racket, a na miejscu ostatnim wciąż Creativer. tysiąc metrów do celownika i bez większych zmian pozycji. Kijów na prowadzeniu. O, chyba lekkie problemy miał jeździec z Eryfright, dalej, chociaż teraz ładnie ten koń galopuje, dalej Montenegrin, Kratis, rusza się teraz żwawiej Jacobs Racket, potem Pan Chico i na miejscu ostatnim Creativer. pięćset pięćdziesiąt metrów do celownika. Ciasno wyprowadza Montenegrin, którego próbuje atakować Jacobs Racket, ale Montenegrin odjechał rywalom. Bardzo ładnie galopuje, rusza się za nim teraz Jacobs Racket i Creativer, gaśnie Kijów. Nie najlepiej Eryfright i Kratis. No to tutaj Creativer, Jacobs Racket, Creativer, Jacobs Racket. Jeszcze tu się włączył do walki Pan Chico, słabnie troszkę Montenegrin. Creativer wygrywa gonitwę łatwo. Drugi Jacobs Racket, dalej Pan Chico.